Witam, witam serdecznie moje drogie, kochane byczki, byczulisie, na czytaniu na drugą połowę lata bieżącego roku. Kochani, trochę mi nie było, już trochę się teraz uaktywniłam, ale znowu będą takie momenty, kiedy przez jakiś czas mi nie będzie. Przepraszam bardzo, że tak, jeśli na mnie czekaliście, i mówię tutaj głównie do tych, którzy ze mną są od samego początku, bądź tam gdzieś w trakcie doszli, ale um, gdzieś w jakiś sposób czekają na te filmiki. Bardzo Wam za to dziękuję, bardzo jest mi z tym miło. Bardzo dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje, cały czas za udostępnianie, za wspieranie ka- kanału, za postawione mi kawy. Oczywiście w opisie filmu macie link do Buy Coffee. Jeśli macie ochotę, będzie mi bardzo miło, ale mam osobiste perturbacje życiowe. Słuchajcie, też jestem tylko człowiekiem, też mam ogromne zmiany w życiu i teraz mam jedną z takich zmian i wiąże się to właśnie z remontem, przeprowadzką później, więc tak do października myślę, że tak będzie to różnie z tym tutaj spotykaniem się z Wami, ale w tych najważniejszych kwestiach będę chciała się tutaj z Wami spotykać. Oczywiście informacyjnie bardzo, jeżeli ktoś chce pierwszy raz tutaj skorzystać z prywatnych sesji, proszę bardzo pisać oczywiście też pod filmikiem macie wszystkie właśnie do mnie namiary. Na to znajduję czas, bo wiem, że to są dla Was bardzo ważne sprawy jakieś życiowe i na taką sesję zawsze staram się jakoś z Wami umówić. I bardzo serdecznie pozdrawiam też wszystkie te osoby, które już miałam przyjemność ja poznać na takich sesjach, więc pozdrawiam Was, drogie kochane byczki. No i cóż, no to tyle tytułem takiego wstępu, kochani. Pamiętajcie też o Waszych horoskopach urodzeniowych, bo przecież one są, tak, cały czas, już trwają, przecież mieliście urodziny kilka miesięcy temu, więc jeśli możecie znaleźć to w playliście tutaj na górze zawsze macie napis playlista, tam wystarczy kliknąć i poniżej będzie napisane właśnie horoskop urodzeniowy, seria druga, dlatego że to jest druga seria, bo pierwsza była w tamtym roku, teraz leci seria druga, czyli baran, byk, bliźnięta, rak i teraz właśnie lew od wczoraj ma urodzinki i też już taki horoskop urodzeniowy jest na cały rok dla waszego znaku, na dwanaście domów. Więc przypominam, bo te horoskopy w tamtym roku się cieszyły bardzo dużym zainteresowaniem, więc gdybyście o tym zapomnieli albo pomyśleli, że tego nie zrobiłam, to zapraszam serdecznie. No i witam wszystkich, którzy oczywiście tutaj przez przypadek do mnie zajrzą i się okaże, że jednak zasubskrybują i zostaną tutaj, a może nawet napiszą właśnie przemiły komentarz, jak to się ostatnio dzieje. Będzie mi oczywiście bardzo miło Was tutaj gościć, no ale żeby właśnie już nie zagadywać Was, to pamiętajcie, no ja jestem z podznaku bliźniąt, więc wie, wiecie, no jestem po prostu gadułą i mogłabym tak gadać i gadać, ale przecież spotykamy się tutaj w Waszej sprawie, nie w mojej. I kochani, jeszcze sekundeczka, bo okazało się, że nie zapaliłam sobie jeszcze tutaj moich dwóch świeczuszek.
A muszę, a może nie tyle, że muszę, chcę po prostu, bo jest mi przyjemnie. Jedną tam już wcześniej zapaliłam i już mamy. I kochani, lecimy z króciutkim przekazem dla Was, byczki, na tą drugą połowę lata, na tą drugą połowę lata, czyli tego sierpnia i troszeczkę września. Co jeszcze się może wydarzyć? Dlatego, że po, zrobiłam Wam czytania też poniżej na całe lato, ale uznałam, że w związku z tym, że u mnie się tak nagle pozmieniały pewne rzeczy, bo to my wpływamy na różne rzeczy naszymi decyzjami, działaniami, tak również u Was mogło coś iść zgodnie z tym, co tam było przekazane, ale mogliście Wy podjąć jakąś inną decyzję i wszystko zaczęło iść w inną stronę. Więc zerknijmy sobie w takim razie, czy coś się aż tak mogło tutaj u Was zmienić, czy coś takiego, o czym myślicie, idzie w tą dobrą stronę, czy może niekoniecznie. Zobaczmy. Byczki na drugą połowę bieżącego roku, lata oczywiście, lata bieżącego roku. Co tutaj dla Was, kochani? Energia ogólna dla Was, moi drodzy. Super. Co w uczuciach, w sprawach tych sercowo, sercowych, wiadomo, co się pod tym kryje, związki, niezwiązki, relacje i sprawy takie zawodowo-finansowe. Mówiłam Wam króciutko i na temat. I tu tylko dokładam jak na razie do ogólnej energii, natomiast jeżeli będzie potrzeba, to dołożę wtedy do pozostałości, ale ja staram się wyciągać maksimum tutaj to, co dana karta i energia chce mi przekazać. Poproszę o kartę dla energii na drugą połowę lata. O! Królowa Pentakli, dwa, dwie buławy. Kochani, zaczniemy sobie od tego. Yy, oczywiście, moi drodzy, mam nadzieję, że to jakoś tam widzicie. Ach, jeszcze nie zrobiłam jednej rzeczy, moi drodzy. Już teraz widzę. Teraz widzę, kochani. Mówię, coś mi za mało tutaj kart jest. To poczekajcie, zanim się, na szczęście nieodkryte mamy te karty, ale jeszcze, kochani, muszę dołożyć radę i wskazówkę do pracy, do miłości i do pracy. Już, już, już. Dobrze, że te energie nie są odkryte, że nikt tego nie widział. Dobra, teraz już lecimy. Yy, moi drodzy, dwójka buław i królowa pentakli. Dla mnie to jest energia planowania takiego biznesowego, takiego, no nie tylko biznesowego, ale takiego rozwojowego, zawodowego, finansowego, takiego no, chęci działania, chęci podejmowania jakichś właśnie decyzji wspólnie, prawdopodobnie też z kimś, to mogą być jakieś współprace, spółki, firmy, jakieś pójście do pracy z kimś, pomyślenie o, o kimś, albo po prostu przy pomocy, za pomocą kogoś będziecie chcieli podejmować jakieś działania. Myślę, że będą to działania przede wszystkim związane z, ze strefą właśnie finansowo-zawodową, o czym powiemy sobie za chwileczkę tutaj, tak? Więc energia głównie postawiona jest na ziemi, na kreacji, na działaniu, na planowaniu, na poczuciu bezpieczeństwa, na rozwijaniu się, na takim um, uwierzeniu w siebie, na takim poczuciu własnej wartości, jak gdyby wzmocnienia tego własnego poczucia wartości, bo być może był tutaj jakiś kłopot z tym, że ja to się do niczego nie nadaję, ja to już nic nie mogę stworzyć, ja to do niczego nie mogę już dojść, ja to więcej nie mogę zarobić, ja to więcej nie mogę z- zobaczyć, nie wiem, kupić i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś to się obracało w tej materialnej sferze takiej właśnie finansowej też głównie. I tutaj dochodzi właśnie takie planowanie. Dla niektórych może to być też, to drugie półrocze, dla niektórych byków może to być związane z wyjazdem, planowaniem czegoś dalej, takiego, wiecie, coś na przyszłość, że być może, nie wiem, wyjedziecie za granicę, czy po prostu będzie się to wiązało z jakimś jednak mm, jakąś podróżą w tej kwestii, czy, czy gdzieś rozejrzeniem się po prostu bardziej, szerzej niż do tej pory, bo gdzieś tylko patrzyliście tu, wokół siebie, wokół komina, albo tylko taką pracę, nie zwracaliście na żadne inne możliwości. Więc to jest tutaj pokazane, ale też włożenie w siebie dużo pracy, w rozwój własny, tak? W, roz, w rozwój własny. Poprzez właśnie jakieś tam czy szkolenia, czy jakieś warsztaty, czy jakieś, czy po prostu sami będziecie czegoś szukać, czytać na ten temat i interesować się, żeby później po prostu móc coś w tym, tej kwestii robić. Więc bardzo aktywny, tak, aktywna ta druga połowa, taka bardzo przyziemna, tak? Zobaczmy w takim razie, co w tych uczuciach u Was. Radę, wskazówkę zostawimy sobie na koniec. Wyjęliśmy ostatnią, więc ostatnią wyciągniemy, oj, odsuniemy. Moi drodzy, no jeśli chodzi o y, uczucia, y, no to powiedziałabym tutaj, że dosyć fajnie. I właśnie, tu jest <laughs> pokazany ten wyjazd właśnie, czyli no, no, nikogo nie powinno to dziwić, no mamy wakacje, więc wow, ale tutaj powiedziała teraz, nie? Ale rzeczywiście dla byków jest pokazane są te wyjazdy. Dla niektórych na przykład singli może to być spotkanie kogoś, bądź zakochanie się w kimś, jakaś wakacyjna miłość, dosłownie taka książkowa, romantyczna, bym powiedziała, wyklepana na zasadzie wakacyjnej miłości, romansu bądź coś w tym stylu. I jest to tutaj pokazane jak najbardziej, drogie single, więc, e, więc tutaj nie bójcie się szaleć, nie, nie bójcie się niczego, nie ograniczajcie się. I właśnie to poczucie wartości, o którym mówiłam chwilę wcześniej, może właśnie, właśnie Wam się do tego przydać, że ja nie to, że mi nie wypada, bo ja mam ileś tam lat albo nie wiadomo co. <clears throat> Dla niektórych będzie to, kochani, skupienie się na rodzinie, na dzieciach, ale też ten wyjazd tutaj widzę. To może być wyjazd rodzinny, to może być wyjazd taki um, gdzieś tam y, tylko we dwoje, jak tam uważacie. Tutaj dziecko też jest pokazane, bądź po prostu jakieś ożywienie waszej relacji. Więc tak, albo skupienie się na, waszych rodzin- na waszej rodzinie, na swoich dzieciach, wnukach, bo tutaj też są osoby starsze przecież, które mają już wnuki. Może starsze to jest takie Pff, dziwne słowo, ja już przestałam lubić tego słowa starsze, co to znaczy starsza, tak? W takim wieku, gdzie już się ma wnuki, albo po prostu to są wasze dzieci, bądź też po prostu w pewnym momencie poczuliście, że czas jest znowu poszaleć jak dziecko, zachowywać się czasami jak dziecko, zdjąć tą szatę tego takiego, a mi nie wypada, ja nie mogę i tak dalej, po to, żeby ten związek jakoś się tutaj rozwijał. Ja widzę, że u byków naprawdę jest dosyć fajnie, przy czym czasami powiedziałabym, że potrzeba jest wam znaleźć trochę się ym, w takim zaciszu, czyli ym, nie możecie tylko i wyłącznie poświęcać się dla swoich najbliższych, dla swojego partnera, partnerki. E, I nawet jeżeli są tutaj single i kogoś spotkają, czy, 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 czy jeszcze mają, czy mają zamiar, to też pamiętajcie o tej przestrzeni dla siebie, ponieważ jesteście w momencie, przynajmniej teraz, w tym, w tym drugim półroczu, jakiejś takiej właśnie kreacji, takiego szukania czegoś w środku w sobie, takiego, tu mamy dwie królowe powtórzone, więc kochani, to jest naprawdę budowanie swojej własnej wartości, może nawet swojej własnej marki, może jesteście tutaj, bo gdzieś tam w social mediach działacie i tak dalej, ale przede wszystkim też odnalezienie czegoś w sobie. Być może tutaj niektóre byki szukają w ogóle swoich możliwości, potencjału, jaki w nich jest. Próbują coś robić i te wakacje mają być takim niby odpoczynkiem w jakimś tam stopniu, bo to wiadomo, no, jak nawet ktoś ma urlop, to tylko na jakiś czas, a za chwilę trzeba wracać do pracy, ale wy go chcecie wykorzystać jakoś naładowani energią właśnie do tego, żeby coś ze sobą zrobić, coś na przyszłość zrobić, podjąć jakieś kroki, gdzieś coś zobaczyć, gdzieś, gdzieś wyjechać, gdzieś za czymś się rozejrzeć, gdzieś zainwestować w siebie. I to jest bardzo, bardzo fajne, bo to zbuduje wasz związek, tak? To, to wasze poczucie wartości, bo do tego zmierzam, zbuduje waszą relację, wasz związek. Rada wskazówka, dziewiątka buław, tak? Nie poddawajcie się, moi drodzy, nie poddawajcie się. W relacjach nie jest zawsze wesoło i kolorowo, bo każdy z nas jest inny i bardzo trudno jest nam zaakceptować drugą stronę. Ale właśnie dlatego jest wam potrzebna ta przestrzeń, żeby się odsunąć trochę od niektórych sytuacji, zająć się sobą. Im więcej będziecie wchodzić w, w swoją rolę, w swoje takie ym, podwyższanie właśnie tych, tego poczucia wartości, dokształcania się, do motywowania się nawet, czy nie wiem, no jakkolwiek, cokolwiek byście chcieli robić, to, to tym bardziej będziecie pewni siebie i tym mniej będziecie wrażliwi na to, co się dzieje w domu, bo ktoś coś powiedział nie tak, bo ktoś się tak zachował, bo ktoś się czegoś nie, nie dla was nie zrobił i ta nadwrażliwość z was po prostu wtedy zejdzie. Więc postawcie na siebie, a jeżeli są tutaj byki, który, w których związkach gdzieś jest jakoś niekoniecznie, to dajcie sobie czas. Na pewno ta połowa lata nie jest, przynajmniej mówiąc globalnie, oczywiście wiadomo, że nie z każdym to będzie rezonowało, bo to nie jest czytanie kochani, prywatne i takie typowo tylko dla tej oddanej osoby, ale, ale na pewno, na pewno tutaj nie jest to czas na to, żeby podejmować jakiekolwiek decyzje. Można sobie jakieś furtki otwierać, można jakieś możliwości, za jakimiś możliwościami się rozglądać, tak? Co by było, gdyby na przykład, i planować sobie, co bym chciała robić, czy chciałbym robić w swoim życiu, gdzie, gdzie bym teraz był, czy była, gdybym nie była w tym związku, zobaczyć, jak się będziecie czuli z taką myślą nawet na, przez chwilę. Ja nie mówię, że macie o tym myśleć dwadzieścia cztery na dobę, bo to jest bzdura, tylko przez chwilę. I, i zobaczcie, bo czasami podejmujemy bardzo pochopnie decyzje, więc tutaj radą jest na pewno, żeby się nie poddawać, żeby jeszcze chwilę poczekać, dać szansę tej relacji, skupić się na sobie po prostu, tak, w końcu, bo czasami no, pękają w nas właśnie te nerwy właśnie w tym momencie, kiedy już mamy dosyć, bo wszyscy coś od nas chcą, wszystko jest na naszej głowie, wszystko my, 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 tak? I później w pewnym momencie to wszystko pęka i my mamy, nie mamy tej właśnie swojej przestrzeni, więc zacznijcie małymi krokami mieć swoją przestrzeń i zobaczycie, do czego to doprowadzi, tak? Że może się okazać, że się w jakiś sposób jednak zaczniecie z powrotem dogadywać i to wszystko będzie szło w dobrą stronę. Dobrze, zobaczmy w takim razie sprawy te zawodowe, jak się tutaj będą nam kształtowały. Kochani, no wy strasznie macie pentaklowo tutaj, więc tutaj no przede wszystkim współpraca, praca, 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 współpraca i praca, to wam mogę powiedzieć. Współpraca i praca i uważajcie na to, z kim tylko współpracujecie, kogo bierzecie sobie za wspólnika, koleżankę, kolegę, z kim rozmawiacie, o czym rozmawiacie, dlatego że przy piątce mieczy to jest takie pyrrusowe zwycięstwo, więc nie próbujcie kogoś przerobić, oszukać i vice versa uważajcie, żeby ktoś was nie oszukał, nie wykorzystał i nie przerobił. Nie róbcie tylko tak, żeby było dla wam dobrze, bo to się nigdy nie opłaca, uwierzcie mi, to do was wróci, jak nie teraz, to w, w innym przypadku. Więc ym, natomiast jest tutaj cały czas poszerzanie, poszerzanie, wy tutaj cały czas pracujecie nad, nad, nad czymś na przyszłość. I to jest najlepszy czas dla was, żebyście przynajmniej myśleli o tym, co możecie zrobić, bo już szukanie pomysłu, jeżeli na przykład to ma być coś nowego, już jest jakimś zajęciem, już jest ukierunkowaniem jakimś, już jest jakimś celem samym w sobie, prawda? Więc y, działajcie, rozwijajcie się, ponieważ wy potrzebujecie się jakoś ustabilizować jeszcze materialnie, ponieważ niewiele tutaj byków no, ma ten komfort, bym powiedziała, materialny, a jeżeli nawet macie, to i tak może on być nie, nie tak bardzo stabilny. Dzisiaj możemy mieć, a jutro możemy tego nie mieć. Więc współpraca przede wszystkim z jakimiś osobami, być może będziecie podejmować jakąś jeszcze dodatkową pracę, albo będziecie coś chcieli zrobić po prostu sami, sami zacząć coś robić. Rada wskazówka, kochani, rybka z życzeniami, powiedziałabym. Jeżeli macie jakieś marzenia, takie właśnie zawodowo-finansowe, tylko błagam was, ja, ja zawsze o tym mówię, nie, nie, nie myślcie, że chcecie mieć Ferrari pod blokiem czy pod domem, bo to nie jest marzenie, to nie jest, znaczy to jest marzenie oczywiście, ale jeżeli to ma przysłaniać wam, że to jest wszystko to, co chcecie zdobyć w swoim życiu, to to y, dla wszechświata jest trochę takie y, puste. Wiecie, o co chodzi? Tu bardziej chodzi o taki przekaz, yy, chciałabym mieć satysfakcjonującą pracę, w której się dobrze czuję i zarabiam dobre pieniądze, tak? A za te pieniądze sobie możesz kupić już to Ferrari, więc to prawda, to jest oczywistą oczywistością. Na przykład, tak? Chcę wam taką, taką tutaj zobrazować to, co chcę wam przekazać, tak? Więc coś na tej zasadzie, ponieważ macie możli- możliwość, macie taką trochę ochronę, takie trochę, takie trochę ym, spadają na was takie, takie możliwości, jak, te, jak tą złotą rybkę, którą się złowi, można te trzy życzenia wypowiedzieć. Więc coś na tej zasadzie. Miejcie te życzenia, miejcie te swoje takie marzenia, cele, ale te takie realne, takich, do których możecie małymi krokami dochodzić. Więc tutaj w sprawach zawodowo-finansowych naprawdę, jeśli to, co tutaj było powiedziane, w jakiś sposób z wami rezonuje, to wy wiecie, o czym ja mówię i to oznacza, że macie iść do przodu, macie się rozwijać, bo to też wpływa na waszą relację taką osobistą, rodzinną, miłosną, związkową, małżeńską, jakkolwiek, tak? Ale też i na poszukiwanie tych osób, bo też tutaj jak gdyby, jeżeli ktoś jest nawet singlem, to jest mu trudno, tak wiecie, no bo ja chcę, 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 chcę kogoś mieć, ja to bardzo często słyszę, tak? Kiedy ja będę kogoś miała? To jest oczywiście temat rzeka, mówię wam o tym na tych sesjach prywatnych, jak o tym rozmawiamy, bo to nie są, to nie jest tylko tarot u mnie, tylko jeszcze, no, takie dodatkowe jeszcze rozmowy. W związku z tym, w związku z tym ja to właśnie zawsze tłumaczę. To nie jest tak, że bo ty chcesz. Jak chcesz, to znaczy, że masz brak i, i, i prosisz z pozycji braku, no to będziesz mieć ten brak cały czas. Tyle wam tylko mogę tutaj w skrócie powiedzieć. Więc skupcie się właśnie na sobie. Taki jest przekaz teraz dla was, byki. Przede wszystkim, tak? Ja nie mówię, że macie się stać teraz egoistami i w ogóle lekceważyć wszystkich wokoło. Nie. Ale macie poświęcić czas na rozwój swój, na planowanie, na rozwój zawodowy, taki, wiecie, intelektualny, duchowy. Podejmować współpracę, bo być może wcześniej się baliście, nie chcieliście, nie, nie, nie wiem, no różnie to jest, tak? A teraz macie próbować, szukać, dogadywać się, rozmawiać z ludźmi, tak? Więc tutaj, tutaj bym powiedziała, że bardzo fajną to stronę idzie i naprawdę to będzie zauważone przez osoby trzecie, że wy się angażujecie, że wy po prostu do czegoś idziecie. I to nie chodzi o to, żebyście, żeby się wam pot z czoła lał. Nie, tu chodzi po prostu o samą, samo działanie i taką reakcję waszą na wasze przyszłe życie teraz, tu w tym momencie, które się właśnie kształtuje. Więc kochani, życzę wam wszystkiego dobrego. Wysyłam wam tutaj serduszko. Jeszcze raz dziękuję za wasze tutaj yy, komentarze, łapki, za subskrypcje, za, za wszystko to, co tutaj w moją stronę kierujecie. Życzę wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to się wam tutaj do czegoś przydało to czytanie, bo chciałam takie czytania na tą drugą połowę zrobić, bo sama doświadczona zmianami w swoim życiu uznałam, że być może wy czegoś, coś otrzymacie innego niż było w tym czytaniu. Poniżej zerknijcie sobie właśnie na lato, więc, więc uznałam, że coś takiego tutaj nagram. Kochani, pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.